Cześć, jesteśmy na Broniszach. Pierwszy, pierwszy sprzedawca, producent w alejce Early Geneva, dwadzieścia pięć drobna, czterdzieści pięć gruba. Tutaj mamy u pani jabłko jeszcze zeszłoroczne, dwanaście trzynaście drobne sorty, siedemnaście, osiemnaście dwadzieścia złotych grube sorty i tu podobnie u pana dwie dychy, piękny ligol. Idziemy dalej. Generalnie piątek, jak to mówi, mówią tutaj stali bywalcy, godzina płaci, godzina traci. Ja właśnie sprzedałem e, debracenę, debracena. Po targowaniu e, średnia wyszła za sto łubianek piętnaście sześćdziesiąt, także, także cena bardzo ładna. Jabłek niewiele, e, jak widzicie alejka pusta, jedna naczepa z grecką czereśnią, jedna naczepa e, z serbską wiśnią, e, z chłodni handlowana. Czereśni nie jest może bardzo dużo, natomiast zainteresowanie czereśnią jest małe. Wczoraj, jak mi tu wspominali sadownicy, był czereśniowy szał po południu. E, rano towaru dojechało, no i cena transakcyjna spadła do dziesięciu jedenastu złotych. E, generalnie w tej chwili nie ma na rynku wiśni na przykład. Także kto wjeżdża, ten sprzedaje z miejsca. O, takie morelki jak tam widzicie, to jest Early Orange. W grubszym sorcie około pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt, drobniejsza czterdzieści złotych. Eee, Rutgerstädter pierwsze śliwy około trzech złotych. Krajowo oczywiście. W owocach miękkich króluje borówka piętnaście szesnaście złotych. E, najgrubszy sort siedemnaście złotych. E, jest także sporo czarnej porzeczki. E, siedem dziesięć złotych czarna, podobnie czerwona. Jedno stoisko na razie z truskaweczką, czternaście i osiemnaście złotych. O, jest i czarna porzeczka, jest i porzeczka kolorowa, tak jak mówiłem, e, mniej więcej w podobnych cenach. Dzisiaj rządzi borówka w owocu miękkim. E, no mówię, truskawek. Je-, jeden sprzedawca z truskawką, moim zdaniem troszeczkę może za mała nawet cena. Można się trochę dzisiaj porządzić. No i wyjeżdżamy. O, poprzeczka. Poprzeczka w jedną stronę, poprzeczka w drugą stronę puściutka. A tutaj ostatnio, jak pamiętacie, było pełno czereśni, której nikt nie chciał.